Cześć kochani, z tej strony Miksol, kanał Retro według Miksola. Dziś poruszymy bardzo ciekawy moim zdaniem temat i bardzo intrygujący temat mikrokomputera, którego tak naprawdę nie było. Jest to mikrokomputer Cobra. W roku bodajże 84-85 na łamach czasopisma Audio Video wychodził cykl artykułów, który opisywał, jak zbudować swój własny komputer, który został nazwany Cobra 1. Dlaczego budować komputer? Po co budować komputer? Było to spowodowane tym, że w tych czasach ciężko było cokolwiek kupić. Dużo łatwiej było zgromadzić jakieś pojedyncze elementy niż udać się do sklepu. Nie było to możliwe, żeby kupić. Ewentualnie przychodziły małe ilości tych komputerów, trafiały do szkół, więc chciano wyjść naprzeciw tym oczekiwaniom. Pan tutaj magister inżynier Andrzej Sirko, 32 lata, oraz pan magister inżynier Grzegorz Gancarz, 31 lat, absolwent Politechniki Gdańskiej, tu również pan absolwent Politechniki Gdańskiej, wyszli z inicjatywą budowy własnego komputera. Komputer ten miał bazować na procesorze Zilog Z80 oraz być zbliżony parametrami, a nawet troszeczkę przewyższać parametry komputera Z81. Oczywiście no, mówimy tutaj na tamte czasy, tak? W związku z tym, że czasopismo było kwartalnikiem, to tematyka ta, kiedy udało się wszystkie artykuły już jakby opublikować, to komputer już był przestarzały na ten czas. Niemniej powstało trochę tych komputerów, a także powstała na szczęście dzięki temu, że gdzieś te czasopisma przybywały. Ja tu mam kserokopię tych czasopism. Udało się zgromadzić dokumentację. Oczywiście ta dokumentacja, słuchajcie, była pełna błędów, pełna jakichś tutaj niedomówień, wprowadzała w błąd. Ponoć w Cobrze wszędzie były błędy, bo była produkowana płytka, która miała być, tutaj można było zamówić sobie i na bazie tej płytki zbudować Cobrę. Ta płytka miała błędy, oscylogramy, które były podawane, miały błędy, no wszędzie, wszędzie, wszędzie były błędy, a zbudowanie tego komputera wymagało bardzo dużej wiedzy, jeżeli chodzi o mikroprocesory, o mikrokontrolery, o cyfrówkę, o TTL, tak? Także tutaj sporo było rozpisane, natomiast już tutaj na początku, jeszcze cofnę, ok, tu gdzieś był taki cytat, że przystępując do samodzielnego wykonania systemu mikrokomputerowego należy zapewnić sobie możliwość użytkowania oscyloskopu z pasmem co najmniej 10 MHz, który będzie niezbędny przy uruchamianiu układu. Samodzielne uruchamianie systemu wymaga od wykonawcy znajomości działania układów scalonych wchodzących w jego skład. Zakładamy, że wiadomości te są czytelnikowi znane i dlatego nie będziemy omawiać szczegółowej budowy działania mikroprocesora i innych układów w wielkiej skali integracji.
Proponujemy natomiast lekturę obszernej literatury na ten temat i podane są tutaj książki, które warto przed podjęciem tego wyzwania przeczytać. Jest tutaj, są pojedyncze schematy, są opisy TTL-i, tak? Czyli tutaj układów logicznych, są jakieś tutaj przebiegi czasowe z sygnałami. No i tutaj krok po kroku, artykuł po artykule opisane było, jak tutaj sobie ten komputer stworzyć, tak? Stało się tak, o, to tutaj macie widok, nie wiem, czy wy to wszystko ładnie widzicie. Macie widok, jak ta płyta główna miała w oryginale wyglądać. Mniej więcej tak to miało być. Tu gdzieś są właśnie w tych okolicach gdzieś na pewno jeden błąd, gdzieś jedna ścieżka powinna być przycięta. Także tych błędów było sporo. No i oczywiście pasjonaci, nie wiem, czy tutaj coś pomieszane nie mam. No nie, to jest 18, to jest 19, więc tutaj chyba że rozkładany był ten schemat. Więc tutaj trzeba było sobie, o, wydruk programu monitor, trzeba było sobie to składać. Jest spis elementów. Tutaj ciekawie. Tutaj coś jest słabszej jakości, trzeba będzie poszukać o lepszej skanu. No i są tutaj różne semigrafiki, czyli ponieważ komputer nie miał trybów graficznych, komputer miał tylko tryby znakowe, to część znaków wykorzystywano jako grafiki i z takich znaczków budowano gdzieś tam obszar gry, także ta semigrafika pełniła funkcję roli generatora grafiki, tak? Takiej jakby obrazków, tak? Widzimy już jakieś gra Mastermind, współpraca z drukarką D100, D100 to, o ile dobrze pamiętam, Mera. Biorytm, tutaj jakieś programy się pojawiały, biblioteka programów, ok, bombardowanie gra, Kobra z drukarką Seikosha. Były tu kilka artykułów na temat współpracy tego komputera. Jest disassembler, układ do współpracy mikrokomputera Cobra 1 z dalekopisem jako drukarką, też taka ciekawostka. Pan Henryk Grzęda tutaj ten opis poczynił. Urządzenia zewnętrzne, jest widać oprogramowanie. No i tutaj jeszcze takie dodatkowe schematy. Słuchajcie, przejdźmy tutaj. Mniej więcej tak to wyglądało w założeniu. Oczywiście mówię, do tego można było jakąś tam płytę. Nie wiem, czy to była produkcja gdzieś tej płyty. Natomiast po wielu latach pojawili się ludzie, pasjonaci, miłośnicy, którzy zaczęli ten komputer budować od nowa i odnajdywać błędy, rozwijać tą koncepcję, rozwijać tą myśl, wykorzystywać nową technologię. To nie jest jedyna płyta, jaka powstała, to jest rewizja 6.1, powstała też wersja w wykonaniu SMD.
I kolega z Dzisiek z forum Elektroda zaprezentował tego typu rozwiązanie. Jest to płyta główna komputera Cobra 1, którą również wykonuję we własnym zakresie, natomiast projekt płyty jest kolegi Zdziszka. Dostarczył on też do mnie obszerną dokumentację, taką jak wykaz elementów elektronicznych potrzebnych do budowy. Jest tutaj rys, który gdzie element się znajduje. Jest do tego dokumentacja. Dzisiaj przyszły też do mnie dodatkowe elementy. Postaram się zrobić tak, żeby Wam znowuż nie ujawnić. O, z firmy tutaj TVSAT Electronic. Przyszło na przykład 6116, czyli ten układ, który będzie w tym miejscu, i układy pamięci 29F040 EPROMy będą tutaj. Tu znajduje się DOS Monitor jako program, tu znajduje się generator znaków i doszło też w tym komputerze do kilku modyfikacji, to znaczy na przykład z takich, które na tą chwilę zauważyłem, ponieważ ja budując ten komputer też uczę się sporo. Układ MT8808, taka macierz przełączników plus Atmega, czyli kontroler, są tutaj w tandemie wykorzystane do obsługi portu joysticka oraz portu klawiatury PS2, czyli możemy podpiąć klawiaturę PC-ową taką i wygodnie sobie tutaj z tego urządzenia korzystać. O, krótkie cięcie musiało być. Także na bieżąco układy zamawiam. No niestety problem polega na tym, że dziwne czasy mamy. Ciężko jest cokolwiek dostać, ciężko jest cokolwiek kupić z elektroniki. Kwoty są też, zbiera się, prawda? Pewna kwota, natomiast no, jest to bardzo fajny, bardzo fajny projekt i trzymajcie mocno kciuki, bo ja mocno trzymam sam za siebie, żeby komputer udało się uruchomić. Na pokładzie Zilog Z80 w wersji, która się taktuje do 6 MHz. Zobaczymy, czy się uda trochę nagiąć, dlatego że on ma 3,25 MHz taktowanie lub 6,5 opcję overclockingu. Jeżeli nie będzie się chciał wyżej taktować, to może uda mi się upolować wersję 8 MHz. Wtedy na pewno taka sytuacja będzie do opanowania. Oczywiście jeszcze brakuje tutaj parę elementów. Dochodzą do mnie tutaj rezystory, oporniki, kolejny paragon grozy, teraz modne stwierdzenie, no też tam 96 zł, torba z jakimiś tutaj trochę podstawek, trochę nic konkretnego, żadnych układów.
Kondensatory, rezystory, natomiast no wiadomo, że rezystory są w ilościach hurtowych razy 100, natomiast takie rzeczy jak rezystory, kondensatory to warto mieć zawsze przy sobie i tak jak ja na przykład Wam tutaj pokażę jakaś półeczka, jakieś kartoniki i wtedy jak coś robicie, coś budujecie, to nie musicie szukać, nie musicie latać do sklepu albo zamawiać na szybko, macie wszystko pod ręką. Oczywiście złożenie tego komputera to nie jest koniec, jest tutaj kilka potencjometrów, jest kilka rezystorów, które dobierane są na etapie uruchomieniowym i otrzymałem tutaj oscylogramy, dlatego trzeba będzie się w niektóre miejsca popinać oscyloskopem i dokonać pomiarów na etapie uruchamiania i wysterować pewne wartości, czy to regulując rezystorami nastawnymi, potencjometrami, czy też wymieniając niektóre elementy, takie jak rezystor czy kondensator, po to, żeby uzyskać oscylogram o <clears throat> właściwych parametrach. Także to będzie przeprawa. Troszeczkę, jak widzicie, już logiki udało się na płycie umieścić, troszeczkę już układów tutaj trafiło. Myślę, że część będę musiał na etapie uruchomienia demontować, ale po prostu kompletuję, co się da. To złącze klawiatury doszło. Oczywiście, tak jak mówiłem, klawiatura może być jako PS2, ale oryginalnie klawiatura macierzowa po prostu taka ciach, ciach, tak? Była tutaj ze złącza wyprowadzona. Tam było troszeczkę eltrowskie takie złącze starego typu. To jest zmienione na DSUP 15, także jeżeli będzie możliwość potem, oczywiście testować mogę na złączu PS2 zwykłą PC-ową klawiaturą, natomiast w następnym etapie mogę zbudować własną klawiaturę i myślę, że taką klawiaturę budowaną ręcznie będzie przyjemnie tutaj do tego komputera domowej produkcji sobie wykonać. Jest też złącze joysticka, którego chyba w oryginale też nie było. Złącze kontrolera wyprowadzone jest również z układu Atmega 88, więc też jest to dodatek. Jest miejsce na układ AY8912, czyli jest tutaj dołożony dźwięk, bo fabrycznie był tylko taki ala brzęczyk, coś jak właśnie, nie wiem, czy on w ogóle miał dźwięk jakiś? Chyba miał brzęczyk. Muszę doczytać się, czy Cobra miała dedykowany jakiś układ, jakikolwiek dźwięk generowała. I teraz ciekawostka, słuchajcie, na razie zawijam, bo nie będę teraz lutował, będę to robił troszeczkę później. No tak sukcesywnie. Są takie, jak pasjonujecie się elektroniką, mikrokomputerami, to są to puzzle właśnie dla Was. Także serdecznie jestem bardzo wdzięczny Zdziszkowi za odsprzedanie tego tej płyty, że dał mi tutaj tą radość, tą przyjemność budowy tego układu. Oczywiście można by poszukać oryginalnej płyty, natomiast no mówię, wtedy walczymy jeszcze z całą serią problemów po drodze. Być może jak uda się uruchomić ten projekt i będzie to fajnie działało, spodoba mi się to, może spróbuję wtedy zbudować na oryginalnej płycie, pokonując te wszystkie problemy. Co dalej z ciekawostek? Ponieważ to nie koniec modyfikacji, które wprowadzono w tym komputerze. Jak widzicie, ta płyta jest przystosowana do pewnych rozbudów, ma pewne złącza, które w oryginalnym projekcie się nie znajdowały. I kilka przykładów pokażę Wam tutaj, rzeczy, które również dokupiłem razem z płytą do tego, a które będę potem już w kolejności, jak uda się komputer uruchomić, mikrokomputer uruchomić, będę realizował. To są takie adaptery do złącza kartridża. Jeszcze dokładnie nie wiem co do czego, natomiast to będę dopytywał na bieżąco. Są tu jakieś wideo, sygnały, są opisy. Bardzo ładnie w ogóle płyta jest wykonana, płytki. Poopisywane są wszystkie tutaj znaki. Myślę, że to jest jakiś adapter tutaj. Aha, są połączenia między nimi, więc podejrzewam, że jakieś tutaj może złącze kartridża jest zamocowane i to wchodzi jedno w drugie. Nie wiem, będę dopytywał. Tutaj też widzę, jakieś krosy są porobione. To jest panel diod. Tak, bo jakby tutaj jest przystosowany do panelu. Jest to panel, gdzie semigrafika z napisem będzie się wyświetlać. Znaczy no grafika na graficznych tutaj LEDowych wyświetlaczach klasycznych. Wiem, że tutaj gdzieś generator znaków też wyświetla jakieś, ale to będę potem dochodził do tematu, jak to jest realizowane i na której płytce to umieścić. Jest to taki panel przedni, będą tu jakieś diody, linijka świetlna z diod, także pewne rzeczy, które można wysterować, ale ciekawsze rzeczy są dalej. To, moi drodzy, jest kartridż do Cobry 1, zawierający układ programowany EPROM, dwa elementy logiczne, trochę drobnicy i na taki kartridż można wgrać alternatywny wsad i na przykład dodatkowe oprogramowanie, zamiast wczytywać z taśmy, to kartridżową metodą sobie możemy to wgrywać. Bardzo fajnie, bardzo fajny pomysł, mocno innowacyjny przy tym komputerze i przede wszystkim społeczność nie próżnuje, społeczność cały czas pisze, programuje, powstało kilka ciekawych gier, nie będę zdradzał, bo będę chciał pokazać. To jest, słuchajcie, petarda. To jest petarda, jest to przystawka, ponieważ komputer Cobra jest monochromatyczny, tworząca kolor.
Tworząca kolor. Muszę jeszcze doczytać dokładnie, ponieważ to jest dodatek nowożytny i przy zastosowaniu tego możemy uzyskać na Cobrze obraz kolorowy. Kolejną ciekawostką, już ostatnią teraz, to jest kartridż, również kartridż jak najbardziej, z miejscem na Atmegę i złączem na kartę SD. Można wlutować baterię, zegar czasu rzeczywistego, jak rozumiem tutaj jest. Jest to kartridż, który się nazywa, z przodu będzie, nie jest napisane, Cobra DOS, czyli powstaje dyskowy system operacyjny, który będzie tutaj komunikował się już nie ze stacją dyskietek, a z kartą pamięci SD i za pomocą tego kartridża po włożeniu będzie można korzystać bardzo wygodnie z wyszukiwarki plików, uruchamiać aplikacje zapisane na karcie SD. No to jest mega, słuchajcie, to jest mega. Pojawiają się trochę pytań, tak? Czy jest jakiś sens i tak dalej. No słuchajcie, jest to projekt fanowski. Nie doszukujemy się <laughs> sensu w realizacji albo zastosowaniach praktycznych. Wiem, że komputer Cobra miał swój udział w historii obliczeń i bodajże jakieś obliczenia na łodziach były realizowane za pomocą komputerów Cobra. Natomiast szczegóły, tam podlinkuję Wam trochę materiałów gdzieś w komentarzach. Wikipedia troszkę mówi na ten temat. To są elementy, które będę gdzieś tam w przyszłości, jak już komputer Cobra uda się uruchomić, sobie realizował. Jest to fajna rzecz, dlatego że no daję trochę dla takiego maniaka, miłośnika elektroniki, troszeczkę zabawy na jakiś czas, kompletowania, składania, uruchamiania i fanu z tego, że ten komputer ruszył. Ja przechodzę do lutowania kolejnych elementów na płycie tegoż mikrokomputera. W tym odcinku już Was żegnam, natomiast myślę, że jak będę już bliżej momentu, kiedy będzie pierwsze uruchomienie, to ostatnie luty i próby uruchamiania będziecie przeżywać razem ze mną. Także może nawet na live zrobimy, a co czemu nie. Dajcie znać, czy chcielibyście popatrzeć, jak budzi się do życia kolejna w Polsce Cobra. I tyle. Na tą chwilę chciałbym serdecznie podziękować koledze Zdziśkowi z Forum Elektroda za udzielanie odpowiedzi na moje tam pytania i podpowiedzi oraz za odsprzedanie zestawu płyty głównej, abym mógł sobie to zbudować i pełną dokumentację do tego projektu, bo to też jest ważne, bo płyta płytą, ale dokumentacja to jest druga ważna rzecz. Może jeszcze wcześniej spotkamy się, jak będę programował kości EPROM wsadem Wsadem. O, tu jest więcej? O, 4, fajnie. Myślałem, że dwie zamówiłem. To będę miał do dwóch kartridży jeszcze. Bardzo fajnie. <clears throat> Więc jak będę programował tutaj wsady, to też Wam może pokażę, jak na programatorze takie programowanie wykonać. Na tą chwilę tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć.